W tym roku zrezygnowaliśmy z udziału w otwarciu sezonu, co skutecznie wymazało nam pewne wydarzenie z pamięci.
Drugiego maja. Super, niedziela.
Czekaliśmy, aż poprawi się pogoda. Gdy wreszcie się rozpogodziło, rzuciliśmy wszystkie graty do auta i ruszyliśmy w drogę.
Witam serdecznie na kanale Warszawscy Moczykije. Ja jestem Pirek. Tutaj na dole Olkusz właśnie uwalnia Nautiliusa. I ruszamy na majową przygodę. A jak będzie? Zobaczcie sami.
Zaraz, to nie to, stop, jeszcze raz.
Zielony. Nie wymiar. Thank you very much.
Może pięćdziesiąt no.
Może. Dobra. Pa.
<laughs> Dwa wojaszy, jaki babuły.
To ten sam.
Dobra, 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 wariacie.
Identyko.
Mniejszy, co?
Tak? Jeden, jeden. Widzę, killera wyciągnął. To nie pogorzelec.
Może i nie.
Nic ci te sztuczki nie pomogą, Brunner. <laughs> Ale jest cieplusio. Proszę bardzo.
Trochę jest lepszy. Nie wariant.
O, no te.
Nie dużo lepszy, ale lepszy. Ale przerobę.
Ale spudłowałeś. Trzeba by było mierzyć, żeby wiedzieć, czy jest lepszy, czy nie lepszy.
I to, to ten twój, no.
No, taki po dziesiąteczka, no. Ale drugi, kurde, to żeś wyciągnął killera. Za więcej.
Za więcej.
Zielony na bank, no zobacz. A nawet coś grubszego. Może, albo mi się wydaje. Nie, zielony, mały. Skaryper. Remis, remis. Naraczka.
Dobrze. Jezu.
Eternity later.
No, ty ten twój casting. Dobry jest.
Nie złapałeś Lechona za plecy?
No.
Lechon za...
Nie, co? No zielony, ale jest dobry.
O, kurde.
Dobry jest.
<laughs> No.
No.
No, tak z siedemdziesiąt pięć albo i grubiej.
Piękna ryba. To prawdopodobnie moja życiówka poprawka. Jest zero.
Na mój gust to siedemdziesiąt osiem.
To poprawiłem.
Poszedł.
Pięknie, proszę.
To jest majóweczka. To jest majóweczka.
Przesuń go w moją stronę. To jest zero.
sześćdziesiąt.
osiem. Rekord?
C.
sześćdziesiąt osiem i siedemdziesiąt osiem.
Ale jakie dramaty. Krzyki na pokładzie. Kamera nie działa. Wszystko się popsuło. Jakoś mi szkoda ich jeść. I to jest mały problem w tym wędkarstwie, że człowiekowi zwyczajnie szkoda go dać mu w łeb. Napiszcie w komentarzach, czy dajecie w łeb i czy macie skrupuły. Oczywiście bez oceniania. Masz ten podbierak, a fish hunterka żółtego. Spodziewałbyś się tego?
To jest zerko. Prawie sześć dyszek. pięćdziesiąt dziewięć.
pięćdziesiąt dziewięć. Jaki?
Taki obślizgły.
czterdzieści parę?
Jak się z tym czujesz? Tak.
Coraz gorzej. Ale co mam zrobić?
Idziemy na obiad.
Po raz pierwszy w całej historii warszawskich moczykiji postanowiliśmy przygotować ucztę majową z własnoręcznie złowioną rybą.
Super.
Po obiedzie nie zostało mi nic innego, jak zaprosić Was na drugi dzień naszej majówki.